Dzień drugi w Nowym Jorku rozpoczęliśmy od wycieczki do pobliskiej dzielnicy finansowej, gdzie naszym głównym celem, rzecz jasna, było Wall Street. Samo Wall Street nie wygląda już tak jak w czasie wielkiego kryzysu pod koniec lat dwudziestych. Więcej tam turystów niż maklerów, ale fajnie było być w miejscu, które jest symbolem spełnienia amerykańskiego snu, a drapacze chmur w Financial District są tak olbrzymie, że człowiek naprawdę czuje się malutki w stosunku do nich.
Kolejnym przystankiem na naszej trasie była Statua Wolności. No, nie do końca przystankiem. Nowy Jork oferuje darmowy rejs promem z Manhattanu na Staten Island. Jest on darmowy dla mieszkańców, ale korzysta z tego też masa turystów. Rejs promem oferuje niepowtarzalny widok na Manhattan i to on robi nawet większy szał niż sama statua widziana z daleka. I znów powrót do dzielnicy finansowej. Krążyliśmy po niej w poszukiwaniu Charging Bull, byka przynoszącego szczęście w zdobyciu fortuny, ale bardziej niż byk zainteresowało mnie nowe Lambo Huracan. A co do byka, ciężko było się do niego dostać, więc sobie darowaliśmy i popatrzyliśmy z daleka. No cóż, milionerami raczej nie zostaniemy.
I w końcu dotarliśmy do miejsca smutnego i refleksyjnego, nie tylko dla Amerykanów, ale i dla całego świata. Memorial nine eleven. W miejscu fundamentów wieżowców W T C postawiono pomnik pamięci ofiar z jedenastego września. Pomnik to dwa puste baseny, na których wyryto nazwiska ofiar. Będąc tam, człowiek wraca wspomnieniami do dwa tysiące pierwszego roku i jednoczy się z Amerykanami. Jedyną rzeczą, która jak dla mnie była tam totalnie nie na miejscu, to turyści stający na tle tego pomniku i pozujący z uśmiechami na twarzy do aparatów. Tak jakby nie zdawali sobie sprawy, że to nie jest atrakcja turystyczna, taka jak każda inna.
Po krótkim spacerku piątą aleją dotarliśmy pod katedrę Świętego Patryka. Obiekt ten powstał końcem dziewiętnastego wieku. Jego charakterystyczna architektura została uwieczniona w wielu produkcjach filmowych, jak i grach komputerowych, takich jak seria G T A, do której często będziemy się odnosić w naszych filmach.
Naprzeciwko katedry znajduje się Rockefeller Center, który jest główną konkurencją Empire State Building, jeżeli chodzi o wyjazdy na szczyt najwyższych budynków w celach widokowych. Cenowo bilety wychodzą podobnie, jednak uważamy, że lepiej skorzystać z oferty Rockefeller, z którego oprócz kapitalnego widoku na cały Manhattan mamy widok vis-a-vis na właśnie Empire State Building. Sceneria Manhattanu z góry jest nie do opisania i zapiera dech w piersiach. Spójrzcie tylko na te drapacze chmur i na Central Park.
Czas nieubłaganie mijał, więc postanowiliśmy wykorzystać jeszcze światło dzienne i zobaczyć Times Square inną porą. Nie było tak kolorowo jak nocą, ale za to było zdecydowanie mniej ludzi, co pozwoliło nam spokojnie popodziwiać jeszcze raz wszystkie budynki i świecące na nich billboardy.
Nasz apartament na Dolnym Manhattanie miał dostęp do dachu, a z dachu rozciągał się widok od południa na drapacze chmur w Financial District, a od północy na Empire. Postanowiliśmy to wykorzystać na kolację na dachu z Jamesem i Nati.
Coney Island. Kolejne miejsce, które znałem wcześniej tylko i wyłącznie z filmów i G T A. Byliśmy przekonani, że znajduje się ono dużo bliżej miasta. Otóż nie, dojazd z samego Manhattanu zajął nam około godziny metrem. Jest to park rozrywki znajdujący się przy plaży nad Atlantykiem. Miejsce naprawdę klimatyczne.
You shine right through and make life feel like a dream. Yeah, you're worth it to me. Oh, you shine right through and make life feel like a dream. Oh, you can always come home. You can always come home. You can always come home. You can always come.
Ostatnim przystankiem w Nowym Jorku był Brooklyn Bridge. Łatwo do niego dojść z Chinatown, ale uwierzcie mi, w tym tłumie ciężko przejść swobodnie na drugą wyspę, czyli Brooklyn. Ale mimo to, gdy przejdzie się ten most i spojrzy na niego i na Manhattan, to wcale nie chce się wracać do domu.
Wszystko co dobre niestety się kiedyś musi skończyć. Tutaj musimy opuścić już Nowy Jork. A w kolejnym odcinku zabierzemy Was na wycieczkę do Waszyngtonu.